Zdecydowanie najłatwiejszy filmik dotyczący akcentu. Jeśli nie widzieliście dwóch pierwszych, to zapraszam. Tam omawiam też takie podstawy, jak co to jest akcent toniczny, co to jest akcent graficzny. Dzisiaj zajmiemy się słowami, które nazywają się esdrújulas oraz słowami, które nazywają się sobreesdrújulas. Esdrújulas i sobreesdrújulas to nie jest to samo. Zacznijmy od esdrújulas. Są to takie słowa w języku hiszpańskim, w których akcent toniczny, czyli akcent w wymowie, pada na trzecią sylabę od końca. Pamiętamy, liczymy od końca, czyli único. Raz, dwa, trzy. Akcent w wymowie pada na to U. Mágico. Raz, dwa, trzy. Akcent pada na ma. Co robimy z takimi słowami, w których akcent pada na trzecią sylabę od końca? Otóż zawsze zaznaczamy w nich akcent graficzny, czyli la tilde. Nieważne, na co się kończą, czy to jest spółgłoska, samogłoska i jaka, zawsze zaznaczamy akcent graficzny. Gdzie? No oczywiście w sylabie tonicznej nad samogłoską. Tutaj nad U, a tutaj nad A. Único, mágico. Trzecia sylaba od końca. Esdrújulas. Przejdźmy teraz do słów, które nazywają się sobreesdrújulas. Są to takie słowa, w których akcent toniczny w wymowie pada na czwartą bądź piątą sylabę od końca. Tómatelo. Raz, dwa, trzy, cztery. Akcent pada na to. Útilmente. Raz, dwa, trzy, cztery. Zwykle znajdziecie słowa, w których akcent pada na czwartą sylabę od końca. Ciężko jest znaleźć jakieś słówko, żeby akcent padał na piątą sylabę od końca, ale również istnieje. Co robimy z takimi słowami? Otóż zawsze zaznaczamy akcent graficzny. Gdzie? W sylabie tonicznej nad samogłoską. Tómatelo, útilmente. Podsumowując, w esdrújulas i w sobreesdrújulas zawsze zaznaczamy akcent graficzny. Esdrújulas, akcent toniczny w wymowie pada na trzecią sylabę od końca i jest zaznaczany, a w sobreesdrújulas na czwartą bądź piątą wcześniejszą sylabę i również zawsze go zaznaczamy.